Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam Was na podsumowaniu Polsat Super Hit Festiwal, który zakończył się przedwczoraj wieczorem z kabaretem. W ogóle ten Polsat Super Hit Festiwal był, mi się wydaje, trochę takim odkryciem i wiele talentów nie tylko muzycznych się nam objawiło, ponieważ dla mnie super odkryciem była Ola Filipek jako prowadząca. Ja osobiście jej nie widziałam wcześniej i myślę, że wcześniej nigdzie niczego nie prowadziła na żywo, na jakimś festiwalu, a wyszło jej super, w ogóle wyglądała przepięknie, dla mnie jak milion dolarów. No i oczywiście muzycznie było super. Wystąpili finaliści Must Be The Music, między innymi Gracjana Górka, Kuba i Kuba oraz Alien i Mightis. No i było kilka właśnie świetnych duetów. Gracjana Górka wystąpiła z Alicją Majewską w piosence Być kobietą, był Mietek Szczęśniak z Edytą Górniak, Smolasty z Dodą, Maryla Rodowicz z Ralfem Kamińskim. No i oczywiście była Justyna Steczkowska, premierowo prosto z Eurowizji pierwszy raz na żywo zaśpiewała Gaję tuż po finale. Także super. W ogóle dobór muzyczny dla mnie był ekstra. Był Oskarcyms, była Roxiewęgiel w różnych coverach, nie tylko w swoich piosenkach. Oczywiście, no niestety, myślę, przed tą całą imprezą wyciekła taka afera z groźbami w stronę Dody. Widziałam jej wpis. No i zaostrzyli tam ochronę. Dzięki Bogu nic się nie stało. No ale to był chyba taki jedyny negatywny, jakby jedyne negatywne wydarzenie, które towarzyszyło całym tym trzem dniom muzycznym. Ogólnie było czadowo. Myślę, że naprawdę Polsat Super Hit Festiwal co roku jeszcze bardziej zaskakuje i jeszcze po prostu lepiej się tego słucha. Muzycznie było ekstra. Super było w ogóle, jak ci wszyscy artyści zaśpiewali też piosenkę Bajmu dla pani Beaty, której nie było. To też było ekstra. I czekam na następny rok. Może w następnym roku ja przyjadę i nie będę musiała słuchać w telewizji, tylko posłucham sobie na żywo. A wy napiszcie koniecznie w komentarzu, który występ wam się najbardziej podobał i czy w ogóle oglądaliście Polsat Super Hit Festiwal.